Siemanko, mała zapowiedź kolejnego serwisu. Co to jest Yamaszka 125? Co tu robimy? Mianowicie tak, filtry, oleje, płyny, wszystko to standardowo nowe, czyli olej z filtrem, płyn, filtr powietrza, zobaczymy jak wygląda, zajrzymy do świecy, płyn hamulcowy na pewno i płyn chłodniczy. To są rzeczy, które będą ogarnięte na pewno. I dodatkowo od razu taki przegląd muszę też zrobić motocykla, bo właściciel ogólnie tu mówi, że <clears throat> motocykl trochę słabnie na wyższych biegach. Zobaczymy, sprawdzimy kondycję silnika w miarę, pomiarem kompresji i takie tam sprawy. Na pewno, ale to na pewno oprócz filtrów, płynów i takich spraw jest do wymiany cały napęd. Łańcuch to już jest śmietnik, ja sobie sprawdziłem, tu rzuciłem okiem na zębatki, także to jest bankowo do wymiany całe, kompletny napęd. Na pewno będzie rozbierane, zobaczymy stan luzów zaworowych w silniku, <clears throat> stan łańcuszka rozrządu, także to wszystko posprawdzamy. Zobaczymy jak świeca, takie sprawy, na pewno pomiar kompresji zrobimy, jaką ma silnik. Zobaczymy pompę paliwa, sprawdzimy ciśnienie, wyczyścimy sito, takie sprawy. I ogólnie taki przegląd motocykla całkowity, główkę ramy też sprawdzimy, jak tu podniosę motocykl, takie no wszystkie rzeczy poprzeglądam, co można. Tutaj właściciel dał, żebym jakieś mu akcesoryjne rzeczy pozakładał. Na pewno do rozbiórki tylny zacisk, bo trochę korozji wchodzi. Jak widać, poczyścić to wszystko, śrubki tarczy, nie tarczy, to wszystko i tak będę koło demontował, prosił, żeby ogarnąć, no to ogarniemy i sprawdzimy ogólnie tak naprawdę kompleksowo motocykl, jak chciał. No i zobaczymy właśnie kondycję silnika, jaka jest, dlaczego ten motocykl słabnie na wyższych biegach już na końcu potem. Piątka, szóstka już ma jakieś problemy, a na czwórce idzie jeszcze. Możliwe, że już silnik nie ma takiej kompresji, ale to wszystko zweryfikujemy. Możliwe, że coś z układem paliwowym albo z samym dolotem, jak filtr powietrza, czy takie tam sprawy, może jest cały zaklejony. W chwili obecnej jeszcze nie wiem, ale będziemy to wszystko po kolei sprawdzać. Także pracy troszeczkę będzie. Aha, jeszcze z pewnych rzeczy na pewno, co zauważyłem, nieistniejąca linka sprzęgła już. Jeszcze parę naciśnięć i już by się urwała. Także to na pewno do zrobienia, do rozebrania manetka i wszystko, gdyż zacina się gaz.
No właśnie, i stoi. I dodam, że nie dotyka ciężarka w ogóle, także tu jest już problem. Tu jest już problem z linką gazu również. Linka sprzęgła to jest do wymiany bezapelacyjnie, na pewno do wymiany napęd, do zamówienia wszystkie filtry, oleje. Płyn chłodniczy i hamulcowy mam, to tego nie zamawiam, bo tego zawsze mam z dużym zapasem. Filtry, oleje, no to zawsze są zamawiane, świeca też pewnie, ale to zobaczymy w jakim stanie, nie będę wszystkiego z góry zamawiał, tylko najpierw porozbieram motocykl i potem ocenimy, co trzeba zamówić. Napęd to na pewno idzie do wymiany, także taka mała zapowiedź. Troszeczkę pracy będzie, pomimo że to 125, bo tu jest trochę aspektów do ogarnięcia i przeglądu, ale damy radę. Także biorę się powoli do roboty, trzeba będzie go rozebrać i będzie po kolei wszystko sprawdzane. Także w późniejszym czasie coś tam na pewno się pokaże. Nie wiem, czy będzie tu dużo materiału ograne, czy jakoś troszkę mniej, w zależności od tego, jaki będzie natłok roboty ogólnie. Także to też będzie finalnie skutkowało tym, czy będę skrupulatniej to bardziej ogrywał, czy będę ogrywał ten motocykl po wykonaniu jakichś tam konkretniejszych prac i tylko będzie omówienie poszczególnych etapów, co było robione i jak. Także taka mała zapowiedź na chwilę obecną. Trzymajcie się, hej!